O, Wiktor, Wiktor.
A z nim ci ścisnę zaraz.
Czytać nie potrafisz?
Co?
Czytać nie potrafisz? Jest zakaz
I don't speak uh, Polish.
I to nie interesuje. Przyjeżdżasz tutaj, to się powinieneś uczyć języka.
Okej, okej, sorry.
Ostatni raz skoczyłeś, inaczej się wypieprzę z plaży.
Okej, okej, sorry, sorry, man. No niestety. Pan tutaj nie toleruje obcokrajowców.
I mam jeszcze cosplay. Ogólnie kupiłem sobie figurkę Yasuo, chciałem ją wszystkim pokazać. Jesteście gotowi? Figurka Yasuo przyszła do mnie z Riotu, animowana. <laughs> Zobaczcie, nawet się głowa jej rusza. <laughs>
E, Pago, moja żona Perla. E, Perla, mój chłopak Pago.
Słuchaj, plan jest taki. Napierdalam, biegnę, ty osłaniasz i koniec planu.
Dokładnie.
Jak mnie jebną, to mnie jebną. Dostał! Patrzcie! Dwóch! Ale nie wiem, czy ja.
Dobra.
Na trzy!
Trzy, cztery.
Ry, patrz ja! O kurwa! O! Dawaj morfinę, walimy ich. Granat! O kurwa! A! O! Medyk!
O, dobry. Tak? Fajny, fajny numer.
To ostre jak jest, nie?
Tak? No. I gorące. Jesteś gorący, uważaj. Wrzątek. Poczekaj, kurwa, co ty robisz? Ty jesteś...
Nie widziałem, nie widziałem go.
Seba, to dla ciebie!
Ludzie pierdolony hałas!
Pozdrawiamy youtuberów tam, pozdrawiamy!
O, więc nie pierdol.
Kurwa!
Łe!
O, ty szmato
Nie pluj do jedzenia nam. Ja
p***dolę, naharałeś mi to zapiekanki, szmato.
Albo... Albo... Ale...
Kurwa!
Ale mu... Ale mu babol... Ale mu... Ale mu...
Co on to zrobił?
No musisz do marnowania jedzenia, kolego. Chcesz mieć kurwa na Twitterze? Calutkie już lecisz. Lecisz, lecisz! Włożyłeś to jesz.
Nie, to kurwa, proszę się.
Dobra, zaraz to ogarnę, kurwa. A.
Widz wysłał coś takiego i napisał tak: ktoś mi prysznic zajebał, muszę się myć w zlewie. I teraz pisze: mogę się u kogoś wykąpać w Krakowie, płacę dwa, dwie dychy.
Ty, Ania, Ania, wiesz dlaczego pociągi się nie wyprzedzają? Bo jadą po kolei. <laughs> Dobre, dobre. W ogóle zauważyłem, że... Zauważyłem, że... Zauważyłem, że... A, zauważyłem... Co ja zauważyłem? Poczekaj, bo zapomniałem. Yy...
Siedzieliście kiedyś na trawie?
A mógłbym zepsuć telefon, jeżeli bym kamerował słońce?
A, Polska! O, <laughs> no, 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 no. Czy z tą budką i lodem to prawda? Tak. Byłam tam. Znaczy nie, znaczy ja! Nie! Zabierzcie mi mikrofon przecież, kupcie mi, zamknij mordę, nieuczesana, proszę.
One more, bomb.
To leżysz, to leż. W razie W dobiłem, nie?
Co robisz?
What?
To jest ważniejsze ode mnie. Jak konia nie walisz, to nie ma
We're gonna go late from it.
No,
Jak mam, jak mam walić, jak mam palca rozjebanego, człowieku? Cztery dni już nie podwalałem se.
Kup se pensetę.
Sebastian, dzwonimy do ciebie. Uwaga, to jest moment dla mnie bardzo ważny.
Jak Co to jest, kurwa? Poczekaj.
Jeden, dwa,
Dzwoni do mnie telefon, ale nie wiem, kto to jest. Tak, słucham?
To jest do Sebastiana. Uwaga!
Kurwa, ty gnoju, ty gnoju, ty gnoju, ty gnoju.
To będzie moja pierwsza rozmowa Z laureatem, ze zwycięzcą Nagrody Głównej.
Ty gnoju.
Mario Brothers!
No, mamy pięćdziesiąt godzin na liczniku.
Ah, let's go! Um, okej!
Jaki to jest skrót? Windows Shift S.
Jezus Maria.
Jezus Maria? <laughs> Nie wiem, co mam ci odpowiedzieć, stary. Tak losowo się wjebałeś. No to z Bogiem, dzięki. O kur... Ace. Dużo bijesz.
Prąd mnie przeszył po kręgosłupie.
O! O!
Ja przez chwilę myślałem, że...
Ej, k***a, hole in one!
Morg jak zajebie hole in one, to jest koniec.
To robisz glory hola, k***a, toj toju.
O. Ja p***dolę. Oj, co? Lecimy, k***a! Oj. Oj!
Srak.
Kurwa. Trzy. Cztery.
Trzy,
cztery. Trzy.
Ja!
Ja.
Zbliż to, zbliż to, proszę cię! Podejdź do tego.
Podejdź do tego, pokaż mego chuja.
Ja p***dolę.
No ładnie, dałeś sobie. Ej, no, liczy się, liczy się, liczy się! Ogólnie, ogólnie zepsuł mi cały dzień Dominik, wiesz? On cały dzień mi rozjebał. Ja nie wiem, patrz, patrz. Zobacz, co robi, patrz. O! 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 Tuszol, tuszol na Twitchu.
Ile lat ma Majlusia? siedemnaście. <laughs> No, Majlusia jest stara kurwa.
Myślę, że nie ma nic. O kurwa!
W nocy i zmieniła mój świat. Rano znowu mnie zaskoczysz, jakie oczy dziś masz. Przy niej stanął mi czas, jakbym zajarał se hasz. I'm good, yeah, I'm feeling alright. Pięć influencerów w łóżku, już nie czuję się sam. Nie chcę iść już do lodówki, po drugą butlę i gram. Pozdrawiam wszystkie kurwy, dzisiaj wybaczam wam. I'm good, yeah, I'm feeling alright. Pięć influencerów w łóżku, już nie czuję się sam. Nie chcę iść już do lodówki, po drugą